Chciałabym wiedzieć, co Leon w niej widzi. Stracił dla niej głowę. Dzięki, że zajrzałaś, Dana. Jak poszła zmiana?
Dobrze, jak zwykle.
Zaraz tutaj skończę, a potem zaparzę nam herbaty.
Jej, ale futurystyczne. Co to jest?
A, to moja cenna przeglądarka. Dlatego trzymam ją w kufrze.
A do czego służy?
Używam jej do montowania codziennej surówki.
Suco?
<laughs> Chodzi o surowy, niezmontowany materiał. Skończyłam wybierać dzisiejsze nagrania, więc schowaj sprzęt w kufrze, dobrze?
Dobrze, ale nie wiem jak.
Po prostu przekręć klucz w zamku.
Klucz, który mam ukryć dla Junty.
Dana, teraz bądź tak miła i ukryj klucz, dobrze? Przy tych ludziach z gór trzeba być bardzo czujną. Szczególnie, że ta mała Leni nie przestaje majstrować przy moim sprzęcie.
A gdzie go zwykle ukrywasz?
Mamy taki mały schowek tam w podłodze.
To ty zrobiłaś to zdjęcie?
Oczywiście.
Jak załapałaś się na filmowanie szkolenia?
Byłam we właściwym miejscu, we właściwym czasie i dostałam zlecenie. Nie wahałam się ani chwili. Od dawna chciałam móc filmować Leona w akcji.
A Herr Hoss, co robi z ekspedycją Początek?
Niestety wszystkie wyprawy naukowe sponsorowane przez Brązowy Cień mają takich opiekunów. Herr Hoss pilnuje, by fundusze organizacji były pożytkowane zgodnie z przeznaczeniem, czyli do szerzenia jej ideologii.
W jaki sposób ty i Leon zaczęliście się spotykać? To znaczy...
Jesteśmy tylko przyjaciółmi, jeśli o to chciałaś zapytać.
Radio Herr Gustawa. Chyba je zmodyfikował. Pewnie po to, by zmniejszyć zakłócenia powodowane przez góry.
To tutaj powinnam włożyć klucz?
Tak, dziękuję.
Całkiem przydatny schowek. Kto go zrobił?
Herr Gustaw, on doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że niektórzy klienci mają swoje małe sekrety.
Klucz Junty powinien być tam bezpieczny.
Jeszcze tylko chwila i będę przygotowana na jutro, a potem cała reszta dnia będzie na rozmowę. Gdybyś tylko mogła przynieść mi nową taśmę filmową z ciemni i to wszystko.
Masz tutaj naprawdę dużo sprzętu. Mogę spytać, jak udaje ci się za to wszystko płacić?
O, to proste. Szczególnie jak się zna kilku hojnych patronów sztuki, moja droga.
To ty zrobiłaś te zdjęcia sportowców? <laughs> Chyba rzadko bywasz samotna.
No proszę, okazuje się, że naszej kelnereczce sprośne rzeczy w głowie. To się nazywa sztuka, moja droga. W moich pracach chcę zgłębiać każdy aspekt młodości oraz witalność ciał.
Nie wątpię w to.
Zgodnie z notatkami Junty po drugiej stronie był pokój. Ja nie mogę już do niego dotrzeć, ale Dana mogła. Zmykaj stąd! Klucz do kufra Junty.
Gdzie mogłabym znaleźć szyfr do tego mechanizmu?
Oto taśma, o którą prosiła mnie Junta. Wszystkie te wycinki wspominają o brązowym cieniu. Zdaniem taty jego członkowie mają coraz większy wpływ na mieszkańców. A po tym nieprzyjemnym spotkaniu z Herr Hossem zaczynam rozumieć obawy taty. Ale piękne zdjęcia!
A, można na nich zobaczyć elementy górskiej fauny i flory, na które się niedawno natknęłam. Czasem mi ta kolekcja pomaga.
Kolekcja, hm?
Kurczę, to już koniec notatek. Nie dowiem się, co się stało później. Ale może korzystając z tego, co przeczytałam, otworzę kufer.
Ciekawe nagranie. Zobaczmy, co jest na drugiej taśmie.
Leni nie mówiła, że nagrała kłótnię między Daną i Leonem. Powinnam do niej wrócić i spytać ją o to.
Demoiselle Leni, obejrzałam pani film z Daną i Leonem.
Więc Junta go zachowała. Była tak wściekła, kiedy odkryła, że grzebałam w jej rzeczach. Przy czym oczywiście sama miała własne sekrety.
To są wszystko stare dzieje. Ale pamięta pani, co zaszło tego dnia między Daną i Leonem?
Lubi pani marnować czas, prawda, Fräulein? Ale jak pani chce. Skoro Junta nie pozwalała mi używać kamery, uznałam, że nie będę jej pytać, żeby nie miała okazji się nie zgodzić. I raz usłyszałam ich kłótnię.
Jak mogłeś się zgodzić, Leon? Jak mogłeś?
Przecież wiesz, nie miałem wyboru. Miejscowy przewodnik po Baltajarze miał wypadek. Nie zajmie się tym.
Nie jesteś jedynym przewodnikiem w Wagen! Dlaczego to musisz być ty? Powiedz im, żeby znaleźli kogoś innego.
Słuchaj, nie chciałem o tym mówić, ale...
Ale co?
Frank Hoss, na pewno go pamiętasz. To on podjął tę decyzję. Czyli po prostu mści się, wysyłając mnie na drugi koniec świata na tę wyprawę, na tę ekspedycję. Powiedział, że jak odmówię, coś może się stać. Nie tylko mnie, ale też tobie.
Co masz na myśli?
Przecież wiesz, Dana. Jesteś wageranką, tak jak twoi rodzice. Hoss powiedział, że już niedługo Brązowy Cień dojdzie do władzy. Do tego dodał, że już się coś szykuje i że ty i twoi rodzice będziecie pierwsi na liście.
Jakiej liście?
Nie wiem, ale to nic dobrego. Potem ma przyjść czas na resztę Wageran.
Mój Boże.
Dana, skarbie, nasz świat oszalał. Obiecaj. Obiecaj, że będziesz bardzo ostrożna. Nic ci nie będzie, tylko uważaj na siebie i na to, co mówisz. Wiem, że Junta ci w razie czego pomoże. Wrócę szybko, skarbie. To jeden semestr w Akademii Muzycznej. Święta spędzimy razem. Obiecuję. No, chodź tutaj, mój śliczny przebiśniegu.
Wiesz, że nie lubię, jak mnie tak nazywasz.
Tylko że właśnie tym dla mnie jesteś, mój śliczny przebiśniegu.
Upieraj się dalej, Leonie Kobatisie. A też cię jakoś przezwiemy.
<laughs> To proszę.
Dobra. Nazwę cię moim artystą z gór, proszę bardzo.
Widzę, że masz talent do przezwisk. Ładnie. Pięknie, prawda? Mógłbym tu zostać na zawsze.
No, Fräulein Walker, to już koniec opowieści. Mam nadzieję, że teraz ma pani już wszystko, by móc ruszyć w dalszą drogę.
Dziękuję, demoiselle Leni. Ale mam jeszcze jedną prośbę. Mówiła pani o Akademii Muzycznej. Pewnie są w niej jakieś akta i archiwa. Możliwe, że Dana zostawiła tam swój adres, więc...
Nie przeniesiono jej. Dalej jest w Wagen. Proszę pójść do dzielnicy muzyków, niedaleko placu muzycznego. Naprawdę nic nie mogę dodać, więc jeśli pani pozwoli...
Dziękuję, więc tam zacznę szukać dalej.
Czy naprawdę ma sens dalsze szukanie Dany? Nie jest to po prostu pani nowa mrzonka? Mam wrażenie, że były wcześniej inne.
Dla mnie to jest bardziej powołanie. Poza tym raczej nie mam wyboru. Dzięki pani Dana jest już częścią mnie.
Rozumiem. Oby odnalazła pani to, czego szuka.
Dziękuję. Raz jeszcze. Chyba już nic więcej tutaj nie znajdę. Lepiej wrócić do pensjonatu i odpocząć. A z samego rana wybiorę się do Akademii Muzycznej.
Znalazłam ją, kochana. Dziewczynę z obrazu. Nazywa się Dana. Dana Rose.
To świetnie. Świetnie, Kate.
Teraz dowiem się, kim była. Tak, jak ci obiecałam.
Nie ma to jak ruszyć na nową przygodę, żeby zapomnieć o żalu. No idź już, Kate, bo nie zdążysz na tramwaj. Dla ciebie zawsze znajdzie się pociąg.